Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj jest środa, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I jestem na stacji Goleniów. W dniu dzisiejszym postanowiłem wykorzystać obecną sytuację w Szczecinie. Mianowicie prze, e, przez remont stacji Szczecin Port Centralny dużo pociągów jedzie zmienioną trasą przez stację Szczecin Dąbie, do której się udam. Część pociągów jedzie tylko przez stację Szczecin Dąbie, a, a część na stacji Szczecin Dąbie zmienia kierunek jazdy. I ja się w związku z tymi różnymi manewrami postanowiłem się w dniu dzisiejszym tam udać. Czekam teraz na pociąg REGIO relacji Świnoujście-Szczecin Główny, planowany odjazd o godzinie piątej czterdzieści siedem, czyli tak za piętnaście minut. Udam się nim do stacji Szczecin Dąbie, gdzie spędzę, myślę, z cztery, cztery może pięć godzin i postaram się jak najwięcej dla Was nagrać. Tak więc czekam na pociąg REGIO. Jestem na stacji Szczecin Dąbie. Dotarłem tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. Tam stoi skład pociągu Intercity Matejko relacji Szczecin Główny - Przemyśl Główny. Trwa właśnie zmiana kierunku jazdy. Stoi on, co ciekawe, na peronie trzecim. Peron trzeci na co dzień na stacji Szczecin Dąbie nie jest używany.
Lecz w związku z, yy, z przedstawioną już przeze mnie sytuacją, czyli yy, pracami na stacji Szczecin Port Centralny, jest on obecnie używany. Idę więc na peron trzeci, nagram podczepianie loka i poczekam tutaj na pociąg T L K Uznam relacji Warszawa Wschodnia Świnoujście. Tak więc widzimy się za chwilę. Tak więc jestem na peronie trzecim. Tutaj mam peron trzeci, tam mamy peron drugi. Tam w oddali peron pierwszy. Tutaj stoi skład pociągu Intercity Matejko. Lokomotywa E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt sześć. Nagram więc stąd jeszcze wjazd pociągu T L K Uznam. I poczekam na odjazd pociągu Intercity Matejko. Go nagram. O, tam mamy lokomotywy, stonkę w malowaniu Cargo Unit, jak dobrze widzę, i tutaj obok stonkę zieloną. Tak więc czekam na pociąg T L K Uznam i na odjazd pociągu Intercity Matejko. Wjeżdża pociąg T L K Uznam relacji Warszawa Wschodnia Świnoujście. E P zero siedem dziesięć trzydzieści pięć.
Odjeżdża pociąg Intercity Matejko relacji Szczecin Główny Przemyśl Główny. Lokomotywa E P zero siedem dziesięć sześćdziesiąt sześć. Tak więc pociąg Intercity Matejko odjechał. Poczekam teraz tutaj na pociąg Intercity Mewa relacji Świnoujście Warszawa Wschodnia. Jedzie on na peron pierwszy, więc tam się udam. W dniu dzisiejszym głównie skupię się na składach Intercity. Chociaż jakieś regio w międzyczasie też nagram. Tak jak widzieliście, udało mi się już w dniu dzisiejszym złapać bursztynową hybrydę. Zresztą nie po raz pierwszy. Tak więc idę nagrać wjazd pociągu Intercity Mewa. Odjeżdża pociąg Regio relacji Koszalin-Szczecin Główny. E N sześćdziesiąt trzy A zero trzydzieści siedem i E D siedemdziesiąt osiem zero dwadzieścia jeden. Wjeżdża pociąg Regio relacji Szczecin Główny Nowogard. S A sto trzydzieści dziewięć zero zero dwa. Wjeżdża pociąg Intercity Mewa relacji Świnoujście Warszawa Wschodnia.
E U sto sześćdziesiąt zero zero dziewięć.
Pociąg REGIO do stacji Szczecin Główny przez stację Szczecin Zdroje odjedzie z toru trzeciego przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Szczecinek, Szczecin Główny. S A sto trzydzieści sześć zero dwanaście. A tu wjeżdża pociąg REGIO relacji Świnoujście Szczecin Główny. E D siedemdziesiąt osiem zero zero siedem. Tak więc jak widzieliście, wpadły mi w kadr dwa pociągi REGIO do Szczecina, obydwa do Szczecina Głównego. Smerf ze Szczecinka oraz stojący tutaj Impuls ze Świnoujścia. Mam teraz kilka minut, opowiem wam więc o tym całym zamieszaniu, które tutaj jest. Stacja Szczecin Port Centralny jest obecnie w remoncie. Pociągi REGIO kursują w miarę normalnie, niektóre mają tylko delikatnie zmienioną trasę. Jednakże pociągi P K P Intercity są przekierowane. Pociągi zaczynające bieg na stacji Szczecin Główny normalnie tu przejeżdżają przez stację Szczecin Dąbie. Jednakże pociągi, które jeżdżą linią numer dwieście siedemdziesiąt trzy, czyli tak zwaną Nadodrzanką, na stacji Szczecin Dąbie muszą zmienić kierunek jazdy. Po zmianie kierunku jazdy jadą one łącznicą, linią kolejową, dokładnie nie łącznicą, przepraszam, linią kolejową numer czterysta dwadzieścia osiem, łączącą stację Szczecin Dąbie ze stacją Szczecin Podjuchy. Linia ta umożliwia pominięcie stacji Szczecin Główny. Na co dzień używana jest tylko i wyłącznie w ruchu towarowym.
Jednakże przez remont stacji Szczecin Port Centralny również pociągi P K P Intercity przejeżdżają przez tą linię. Tak więc będę na stacji do godziny jedenastej czternaście. Odjadę stąd pociągiem Regio Pomerania relacji Szczecin Główny Kołobrzeg. Nagram jeszcze tutaj parę składów. Między innymi nagram obloty składów Intercity Podlasiak i Intercity Przemyślanin, gdyż składy kursują, które przejeżdżają przez Szczecin, zatrzymują się tylko i wyłącznie na stacji Szczecin Dąbie. No, z małym wyjątkiem, pociąg T L K Uznam ma jeszcze postój handlowy na stacji Szczecin Podjuchy. No i w tym wypadku te dwa pociągi, jak wjadą tutaj na stację Szczecin Dąbie, żeby pojechać dalej w kierunku Świnoujścia, będą musiały zmienić kierunek jazdy. Mam nadzieję również, że uda mi się nagrać pociąg Intercity Włókniarz relacji Łódź Fabryczna Szczecin Główny. Normalnie ten pociąg kursuje na składzie E D sto sześćdziesiąt, jednakże z informacji, które posiadam, dzisiaj na tym pociągu jest zastępczy skład wagonowy. No cóż, jak nie będzie żadnych opóźnień, uda mi się ten pociąg nagrać. Tak więc zobaczymy. Teraz czekam na przyjazd pociągu Intercity Gryf relacji Szczecin Główny Olsztyn Główny. Planowany odjazd o godzinie siódmej pięćdziesiąt dziewięć. Idę więc na drugi koniec peronu drugiego i poczekam tam na pociąg Intercity Gryf. Wjeżdża pociąg Intercity Gryf relacji Szczecin Główny Olsztyn Główny. E P zero siedem dziesięć pięćdziesiąt dwa.
Wagon do stacji Piła jeden znajduje się na początku składu pociągu.
Wjeżdża pociąg Intercity Podlasiak relacji Świnoujście Suwałki.
Wagon do stacji Szczecinek numer dwa znajduje się w środku składu pociągu. Osoby oczekujące na ten pociąg proszone są o przejście na peron trzeci.
E U sto sześćdziesiąt zero zero trzy.
Pociąg Intercity Podlasiak ze pociąg przez stację Stargard, Kalisz Pomorski, Wałbrzych podjedzie z toru ósmego. Planowy przyjazd o godzinie ósmej dwadzieścia sześć. Jedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Za opóźnieniem pociągu przepraszamy.
Wjeżdża pociąg Regio Słupia relacji Słupsk Szczecin Główny. E D siedemdziesiąt osiem zero dwadzieścia siedem.
Wjeżdża pociąg REGIO relacji Kołobrzeg-Szczecin Główny. E N sześćdziesiąt trzy H zero zero dwa. S M czterdzieści dwa dwadzieścia dwa pięćdziesiąt jeden. Wjeżdża pociąg REGIO Dzierżęcinka relacji Koszalin-Szczecin Główny. E N sześćdziesiąt trzy A zero trzydzieści dziewięć.